W Burundi odwiedzamy szkołę katolicką w Gatara, by w imieniu polskich uczniów przekazać przybory szkolne uczniom afrykańskim. Nie wszystkie dzieci w Afryce mają możliwość uczęszczania do szkoły. Tu szkoła nie jest obowiązkiem, jest przywilejem. Największą barierą edukacyjną jest wszechobecne ubóstwo milionów afrykańskich rodzin codziennie zmagających się, by przetrwać, by przeżyć kolejny dzień. W tej walce szkoła najczęściej jest na pozycji przegranej. Od wielu lat prowadzimy akcję Piórniki do Afryki w ramach ogólnopolskiej kampanii Solidarność Szkolna nie ma granic. Przedstawiciele fundacji przekazują piękne, kolorowe i bogato wyposażone piórniki uczniom, którzy w swoich klasach osiągają najlepsze wyniki w nauce. Dzieci są mile zaskoczone, nieco zmieszane, ale i podekscytowane. Przekazane dary pełnią funkcję nagrody oraz motywacyjną. Większość dzieci po raz pierwszy widzi tak piękne zestawy przyborów szkolnych. Odtąd piórniki stają się ich wyłączną własnością, często jedyną. W warunkach afrykańskich ten uczniowski atrybut to najprawdziwszy skarb. Wyróżnienie i duma dla ucznia oraz jego najbliższych.
Brawo, brawo!
Wspaniale, że o afrykańskich rówieśnikach pamiętają polscy uczniowie. Takie gesty solidarności mają głęboki sens. Wywierają pozytywny wpływ na najmłodsze pokolenie Czarnego Lądu. W imieniu afrykańskich uczniów dziękujemy za wspieranie ich w edukacji.